Jest taki typ ludzi, którzy człowieka podnoszą, chwaląc go, mówiąc, jaki on jest wspaniały, cudowny. I w pewnym momencie ten typ ludzi nie zauważa, że tego człowieka tak wysoko promuje, iż niemalże czyni z niego Boga. Ale ten typ ludzi celowo podnosi owego człowieka w swoich oczach bardzo, bardzo wysoko, żeby go ostatecznie bardzo nisko strącić. Bo przecież nikt z nas nie może zastąpić miejsca tego oto jedynego człowieka i Boga równocześnie. Jeżeli zdarzą się ludzie, którzy chcą zastąpić Pana Boga Tobą, unikaj ich, bo najpierw Ciebie podniosą po to, żeby Ciebie później bardzo poniżyć, bo prędzej czy później będą musieli się na Tobie zawieść. Prędzej czy później odkryją Twoje wady, odkryją Twoje błędy, odkryją Twoje grzechy i się zawiodą. Nagle oprzytomnieją, że nie jesteś wcale Bogiem, że nie jesteś wcale Zbawicielem. Kto kocha prawdziwie, będzie widział w drugim człowieku po prostu zwykłego brata, zwykłą siostrę, który to brat, która to siostra ma swoje zalety i ma swoje wady. Podsumowując, uważajcie na ludzi, którzy najpierw ciebie podniosą, żeby ciebie bardzo nisko upodlić.